Trwa budowa ulicy Flisackiej w Rydzynie. To drugi etap inwestycji Arkadia Mazowiecka, przebudowa drogi gminnej Płock-Rydzyno wraz z infrastrukturą. Zakres robót obejmuje odcinek o długości ponad kilometra.
Ulica Flisacka dzięki dofinansowaniu przez samorząd województwa mazowieckiego, to jest wsparcie pana wicemarszałka Wiesława Raboszuka, uzyskaliśmy 4 miliony złotych i dzięki temu możemy ruszyć z budową ulicy Flisackiej. Kolejny etap to jest odcinek około kilometra, który będzie jednocześnie związany, te prace będą z odwodnieniem całej drogi i ścieżką pieszo-rowerową, która poprawi bezpieczeństwo na tym odcinku. Kolejna inwestycja na południu gminy. Chcielibyśmy właśnie zakończyć całą tą Flisacką docelowo, po to, żeby można było powiedzieć, że te południe gminy jest już w pewien sposób zaopiekowane, zadbane.
Na tym prace się nie zakończą, są dalsze plany przebudowy drogi.
Zostanie nam jeszcze, byśmy chcieli docelowo to zrobić, nawierzchnię przynajmniej do końca, do pętli autobusowej poprawić, tak żeby tam można było jeździć bez jakichkolwiek ubytków w drodze, żeby była nowa nawierzchnia asfaltowa. Z naszego punktu widzenia jest to droga bardzo ważna, nawet jeżeli chodzi o kwestię zabezpieczenia przeciwpowodziowego. Wiemy, że jesteśmy ciągle w strefie zagrożenia z racji tego, że w pobliżu jest Wisła, więc jakby dobra droga pozwala na szybką reakcję, jeżeli chodzi o służby ewentualnie ratownicze.
Termin zakończenia prac zaplanowano na koniec 2026 roku, jednak wykonawca deklaruje, że zakończy pracę jeszcze w tym roku. Lipiec 2021 roku mieszkańcy gminy Słupno zapamiętają na długo. Ulewa poczyniła wówczas ogromne straty. Uszkodzone wały przeciwpowodziowe, zniszczone drogi, mosty, ale i jaz, który miał zabezpieczać przed powodzią. Gmina naprawiła to, co mogła. Jest nowy most w Szeligach, odbudowano drogi, ale do pełnego spokoju jeszcze wiele brakuje. Rzeka Słupianka, która po ulewnych deszczach wyrządziła ogromne szkody, nadal jest zagrożeniem. O poprawie bezpieczeństwa dyskutowano wiele razy. Wiele wskazuje na to, że Wody Polskie jeszcze w tym roku rozpoczną pracę na terenie gminy.
Bardzo się cieszymy, powiem szczerze, to też dzięki wsparciu powiatu płockiego, bo była taka konferencja organizowana właśnie ze ZGW przez pana starostę Sylwestra Ziemkiewicza i jakby mamy świadomość tego, że w powiecie również doceniają i rozumieją ten problem, jakim jest Wisła i bezpieczeństwo związane z rzeką, dlatego no, tutaj jakby tego wsparcia nie było, pewnie ciężko by było zmobilizować do działania RZGW. Tak, teraz podejmują się pogłębienia Tego koryta rzeki, odmulenia przede wszystkim, pogłębienia jazu, naprawy kładki, no i przepławki dla ryb, dodatkowo wzmocnienia brzegów. To wszystko dla nas jest bardzo istotne, bo mamy świadomość tego, że Słupianka bywa bardzo kapryśna.
RZGW ogłosiło przetarg na roboty budowlane w ramach zadania Zabezpieczenie przeciwerozyjne i przeciwpowodziowe rzeki Słupianki, drugi etap uzupełnienie. Zakres prac w 2025 roku to wykonanie m.in. prac przygotowawczych i rozbiórkowych, przebudowa istniejących wodociągów, przebudowa przekroju poprzecznego i podłużnego rzeki, umocnienie skarp rzeki. Z kolei na 2026 rok zaplanowano remont jazu, budowę przepławki dla ryb i płazów, odmulenie zbiornika wodnego. Inwestycja umożliwi uzyskanie retencji wód na poziomie około 53 tysięcy metrów sześciennych, ograniczy ryzyko suszy oraz poprawi stan wód powierzchniowych i gruntowych. Realizacja tego zadania wpłynie pozytywnie na ochronę ludzi i mienia, ograniczając skutki powodzi oraz poprawiając warunki ekologiczne rzeki Słupianki, zapewnia Anna Truszczyńska, rzecznik Wód Polskich. Dodaje, że koryto Słupianki monitorowane jest na bieżąco. Dodatkowo po 15 sierpnia tego roku na newralgicznych odcinkach rzeki Słupianki planowane są prace naprawcze, m.in. wykoszenie porostów ze skarp i poboczy rzeki, ścinanie średniej gęstości krzaków i ich odrostów bez karczowania, a także oczyszczanie koryta rzeki z nagromadzonych zanieczyszczeń. Gmina Słupno ma wiele pomysłów na rozwój. Niestety chwilami przeszkodą mogą być finanse. Tu liczyć może na wsparcie samorządowców. Wiceprzewodnicząca Rady Powiatu Katarzyna Zawadka zabiega o dodatkowe środki na realizację wielu projektów. Kilka tygodni temu w tej sprawie spotkała się z wicemarszałkiem województwa mazowieckiego Wiesławem Roboszukiem.
Przede wszystkim pojechałam do pana marszałka, żeby zorientować się, na jakim etapie jest sprawa budowy, finansowania budowy ścieżki między Słupnem a Miszewkiem Strzałkowskim. Tu już są wszystkie formalności załatwione, więc tak naprawdę czekamy na finał i pan wicemarszałek zapewnił, że to już jest naprawdę końcówka. Drugi temat dotyczył też złożenia przez gminę Słupno wniosku do programu o budowę sieci wodno-kanalizacyjnej. No tutaj na razie Słupno musi chwilkę poczekać, ale pan wicemarszałek też już zna temat, wie, że to jest bardzo ważne dla mieszkańców, więc mam nadzieję, że kiedy będzie kolejne rozpatrzenie, to gmina Słupno i mieszkańcy dostaną te pieniądze.
Ponadto poruszono również temat rozwoju infrastruktury drogowej czy nowych inwestycji oświatowych.
Dobra wiadomość dla kierowców. Wkrótce powinny rozpocząć się prace na drodze Rogozino i Mielnica. Zakończono przetarg. To droga powiatowa, ale ważna dla wielu mieszkańców.
Jeżeli chodzi o tę drogę, to ja przede wszystkim cieszę się z tego, że mój postulat odnośnie umieszczenia sygnalizacji świetlnej na przejściu dla pieszych na wysokości Orlika w Gulczewie, Nowym Gulczewie, jest pozytywnie zaopiniowany, więc z tego się bardzo cieszę, bo to akurat poprawi bezpieczeństwo pieszych, czyli głównie mieszkańców naszej gminy.
Prace mają na celu nie tylko poprawę komfortu jazdy, ale także zwiększenie bezpieczeństwa na tej intensywnie uczęszczanej trasie.
Bardzo się cieszymy, bo długo czekaliśmy. Ja tylko przypomnę, że moja żona Katarzyna Zawadka, wiceprzewodnicząca Rady Powiatu Płockiego, bardzo zabiegała o to, żeby też na tej drodze pojawiła się sygnalizacja świetlna, szczególnie na przejściu dla pieszych łączącego część gminy Słupno, tutaj mam na myśli Nowe Gulczewo z Orlikiem położonym na terenie już Gulczewa. Tym bardziej, że obok budujemy COM, czyli Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne dla osób starszych i te bezpieczeństwo w kontekście przejścia przez tą drogę, czy też poprawa w ogóle nawierzchni, która jak wiemy przez wiele lat już zmęczona była bardzo, poprawi bezpieczeństwo, więc myślę, że to dla wszystkich korzystających z tej drogi bardzo dobra informacja.
Ta inwestycja to nie tylko nowe nawierzchnia i oznakowanie, to także lepsze połączenia komunikacyjne, mniejsze korki i większa wygoda dla mieszkańców.
Za chwilę podpiszemy umowę z wykonawcą. Działania będą realizowane w najbliższym czasie. Oczywiście to potrwa kilka miesięcy, ponieważ ta droga jest etapowana.
Przebudowa planowana jest na odcinku prawie 4,5 km, projekt za prawie 8 milionów złotych.
Słupno to jest nasza gmina, jest tu dom i jest rodzina. Zawsze dobrze się czujemy, ciągle tutaj wracać chcemy. Słupno to jest nasza gmina, jest tu dom i jest rodzina. Zawsze dobrze się czujemy, ciągle tutaj wracać chcemy.